No siema, tu ja. Dziś umrę z cringe'u, bo będę komentować swój stary film z poprzedniego kanału. Zacznijmy te tortury. Zobaczcie, jaka świetna miniaturka. Widać, że dużo umiałam. Okej, czemu obie wyglądają, jakby je śmietnik wypluł? Gdybym to ja była twoją matką, dostałabyś medal za niebycie hetero iks de. Jak coś, to nie mam nic przeciwko osobom hetero. Jeśli ona powiedziała będzie dobrze, to nie będzie wcale dobrze.
Był kiedyś inny świat, który znałeś
Ona powinna powiedzieć sayonara frajerko.
ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków.
Widzicie te wcale niezmieniane przez autokorektę wyrazy.
Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie
Wytyfy, jak da się tak szybko zasnąć?
zmienić
I czemu w tym pokoju jest jasno, skoro chwilę temu był zachód słońca?
miał miasto w popiół. Był kiedyś
Dobrze, że do jej pokoju, a nie twojego, bo nie wiadomo, co byś jej zrobił. Czemu on ją trzyma jak worek kartofli?
inny świat, miłość bez tchu.
Ta logika mnie rozwala.
Chcę ufać znów, że
Jakim cudem ona nie spadła, przecież on jej nie trzyma, a ona ma ręce wzdłuż ciała.
rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze
No pewnie ma z jakiejś szesnaście lat, więc waży około sześćdziesiąt pięć kilo.
raz moich ust.
O, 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 ja wiem, co się robi o trzeciej w nocy. Oczywiste, że ogląda się anime.
Zamykam oczy, czuję, jak w twoich
A ja jestem też L G B T i się tym nie chwalę wszystkim jak ty.
dłoniach to nie moja twarz.
Homo. Homogenizowany.
Przysięgasz miłość aż po
Dobra, mam dość, już prędzej skomentuję five Minutes Craft niż to gówno do końca. Bajo jajo i cześć.